Siemanko, witam Was serdecznie w tym nowym roku, a w dzisiejszym odcinku w Kopalni Metali zobaczycie, jak oto rozbieram tego klienta. Zasilacz, yy, znaczy wzmacniacz Unitra Eltron sto U. Taki kliencik. Yy, będziemy go tutaj rozbierać, zobaczymy, co w nim siedzi. Yy, lajkujcie, subskrybujcie, żeby zobaczyć całość. Zapraszam Was na YouTube'a. A co tutaj mamy? Jeżeli byłby sprawny, sprzedałbym go. Jest warty kilka stówek. Jeżeli nie miałby zniszczonej obudowy, starałbym się go naprawić. Jest wart kilka stówek. Ale on ani nie działa, ani nie ma ładnej obudowy. W szczególności tył jest rozbebeszony. Tak więc jedziemy z rozbióreczką. No to co, jedziemy. Śrubeczki wszystkie odkręcone. Odkręcałem ją delikatnie, że gdybym jeszcze znalazł ten błąd, który tu jest, jeszcze mogę go naprawić. No i słuchajcie, co ja tutaj widzę na pierwszy rzut oka? Przede wszystkim radiatorki aluminiowe, ładny transformatorek miedziany. Yy, tu się nie ma co martwić, czy nie jest, czy tam nie ma przez przypadek jakiejś aluminium czy coś. Są to stare rzeczy, nie było wtedy takich numerów. Co tu dalej mamy? Nie wiem, czy to dobrze widzicie. Czekajcie, sobie zerknę. No jakoś to tam widzicie. Słuchajcie. Eltra. Złącze Eltra. Oczywiście Eltra. Pozłacane złącze. Zaraz to wyciągnę, to wam pokażę bliżej. Tranzystorki U F O. Raz, dwa, trzy, cztery. Na złoconych nóżkach. Miedź. Zwykłe tranzystory. Ach, cztery duże, pięć, sześć. Jeszcze są malutkie do tego. Hmm, czy ja widzę, czemu to nie działa? Coś oczywistego. Bezpiecznik jakiś czy coś. No niestety. Możliwe, że już coś z kondensatorami. No szkoda, bo tak jak mówię, kilka stówek wart taki no, wzmacniacz Eltron, stówka. Dobra, lecimy z rozbiórką. Zaraz wam pokażę dalsze elementy.
Ok, tak więc yy, udało mi się już tutaj wyjąć tą płytkę. Bardzo fajna płytka z mnóstwem tranzystorków różnego rodzaju. Tak jak już ostatnio mówiłem, one są w różnych obudowach. Są oczywiście tranzystorki U F O. Są też w tych obudowach, gdzie mamy miedziane, to jest miedź powiał, Eltra, złącze Eltra. Tutaj w tym kodzie, który mamy, jest podane też grubość złocenia. Teraz wam nie powiem, który to dokładnie numerek, ale to jest mierzone w mikronach oczywiście, nie? Tutaj mamy drugą część tego złącza. Tak więc tak to wygląda. Te złącze jest, nie wiem, czy to dobrze widać, ale ono jest w całości pozłacane. Tu jest złocenie, tu jest złocenie. To nie są tylko końcówki złocone, tak jak w tych nowoczesnych, tylko w całości pozłacane. Tu również widać, że na wylot jest złoto. Także płytka, płytki uważam, że dość bogate. No i co? No i teraz lecimy dalej. Zobaczymy tutaj kolejną płytkę. Jak uwolnimy. No dojście jest tutaj takie dość niełatwe, ponieważ śruby są od drugiej strony. Trzeba zdemontować tu tą część. Przy okazji tutaj widzicie na tych radiatorach aluminiowych są tranzystorki Tesla. One są spe-, z Tesli, Tesli. One są specjalnie na tych radiatorach, aby odprowadzały dobrze ciepło. Tak więc ja rozbieram dalej i za chwilkę pokażę Wam co i jak. Słuchajcie, i pokażę Wam jeszcze z tej perspektywy, jak to wygląda. Jak tak sobie leży ten sprzęcik. Radiatorki w tej chwili uwalniam. Hmm. Te radiatorki pójdą do sprzedaży. Zobaczymy. O dziwo, radiatory się nawet, powiem Wam, sprzedają. Tranzystorki te z Tesli. No, zobaczymy, co z nimi będzie. Tak jak wspominałem ostatnio na filmiku, się będę brał i przeglądał tą elektronikę, częściowo oczywiście, co jeszcze można wykorzystać, bo niektórych rzeczy już nie można, a niektóre rzeczy szkoda po prostu wyrzucić. No, patrzcie, taki radiatorek. Myślę, że może się udać sprzedać.
A takich mam tu cztery. Na pewno więcej sprzedając otrzymam niż wyrzucając to na złom. A właściwie nie wyrzucając, tylko dając temu metalowi drugą szansę. Ja tego nie traktuję jako wyrzucanie. No. Luty trzymają. Szłoby dużo lepiej, gdyby było podgrzane na ciepło. Gdyby było podgrzane, szłoby lepiej. Obudowa nie jest metalowa. Jeszcze go tu śruba trzyma. Tak więc tak to wygląda z tej strony. Lecę dalej z tematem, zaraz pokażę wam, co tam jeszcze jest. Popatrzcie sobie. Zdjąłem pokrywę tą z dołu. Kiedyś, jak nie było jeszcze trytytek, co stosowano? Takie oto sznurki. Wiecie, nie jest to y, śmieszne ani nic. Y, wyobraźcie sobie, ile to musiało kogoś kosztować pracy, żeby coś takiego zrobić. Naprawdę była to zapewne żmudna praca i czasochłonna. No ale te urządzenia mają swoją, jak ja to mówię, taką duszę. Lubię takie urządzenia rozbierać. Ech, jeszcze lepiej, jak one są sprawne i mogą dalej funkcjonować, a jak nie mogą, to nie mogą. Trudno. Pewnych rzeczy to nie przeskoczymy. Okej, udało mi się już tutaj uwolnić kolejną płytkę. Tym razem jedną z tych płytek, które są na froncie tam. Też bardzo fajna płytka. Mamy tutaj tranzystorki. Tranzystorki, z tego co widzę, mają również pozłacane nóżki. Tak więc plus. No, wygląda to na złocenie, także nie będzie to jakaś gruba warstwa tego złota, ale zawsze coś tam jest. Tutaj mamy potencjometry. W tych potencjometrach na pewno się będzie znajdowało jakieś sreberko. O, też to zobaczmy.
Powiem wam, warto sprawdzać wszystkie takie, można sama ta końcówka, elementy, które jakoś nie dają nam spokoju. Potencjometr na zewnątrz. Także widzicie mosiądz, mosiądz, stal, miedź. Zobaczymy jeszcze, czy pod tą miedzią nie ma tam srebra. W starych takich radzieckich yy, potencjometrach czterdzieści trzy, czy jakoś tak to było. Nie pamiętam teraz dokładnie tego oznaczenia, musiałbym sobie przypomnieć. Tu mamy miedź. Natomiast to, ten element mamy prawdopodobnie posrebrzany. Słuchajcie, wczoraj trafiłem pierwszy raz. Tak, posrebrzany, zaczyna się robić od razu czerwone. Nie wiem, czy widzicie. Od razu czerwony kolor. Także pięknie. Wczoraj pierwszy raz udało mi się trafić w elektronice. A ostatnio skomentowałem na Facebooku, na takiej grupie, że nigdy, nie mia-, nigdy mi się nie udało. Trafiłem pierwszy raz trzy złote piny. Niepozłacane, złote piny. Całkowicie złote. Znajdowały się one w magnetofonie szpulowym, yy, niemieckim. I yy, było to jedyne. No, bardzo ciekawe złącze. Szkoda, że nie mam z tego żadnego filmiku ani niczego. Yy, to nie był ani plastik, ani nic. To było tworzywo typu właśnie takie jakieś epoksydowe. Nie wiem, z czego to było dokładnie. I mieliśmy tam trzy złote piny. Fantastycznie. Tu mamy analogiczną właściwie. Także tych płytek wszystkich nie będę wam pokazywać. Płytki są do siebie yy, analogiczne, te same. Yy, kondensatorki. Nie wiem, co to za kondensatory są. Co w nich się dokładnie znajduje. Czekajcie. Może spróbujemy zobaczyć, czy tam jakaś folia, czy co. Czy co w niej siedzi.
Już wiem, żeby nie zbierać takich kondensatorków. Zaraz sobie zobaczę nazwę na nim, jakie oznaczenie. To jest trzydzieści trzy N K. One są foliowe. Jest to aluminium najpewniej. Takie kondensatorki pójdą na szrot. Zostaną po prostu na tych płytkach, żeby potem iść do kategorii C. Tutaj patrzcie, piękny transformatorek. Tak jak mówiłem, nie trzeba się martwić, czy miedziany, bo na pewno miedziany. Yy, co ja z nim zrobię? No, zapewne go rozłożę. Ale zanim go rozłożę, pójdzie do sprawdzenia, czy przez przypadek nie jest sprawny. Szkoda by było takiego transformatora sprawnego, żeby rozłożyć go na złom. Obudowa tutaj jest metalowa. Co tu mamy jeszcze? Takie, można powiedzieć, rezystory suwakowe. Zbieramy sobie taki rezystorek. Oczywiście uważam na palce. Bardzo dobrą rzeczą jest używać jednak rękawiczek. B H P musi być. Ok. Tu ta sama końcówka, ona jest prawdopodobnie stalowa. Tak, ona jest stalowa. Natomiast już to mamy miedziane. Te takie choćby płozy. I to mamy posrebrzane. To jest ten suwak, który sunie po tym. On raczej jest posrebrzany ze względu na to, aby mieć jak najlepszy styk, jak najlepszą przewodność. Się ta kropla od razu zsunęła. Tak, ale tu już widać, że barwi się to na czerwono. Ja mam jeszcze kondensatory, te są na pewno foliowe, te są elektrolityczne, rezystorki zbieramy, tranzystorki zbieramy, wszystkie potencjometry oczywiście rozbieramy. Tam może za dużo w nich nie ma, ale coś jest. To jest wszystko, te ścieżki są cynowe. Aczkolwiek ja już wpadłem, powiem wam, po tym wczorajszym y, znalezisku w manii sprawdzenia wszystkiego, Czy aby na pewno? Yy, dlaczego taka płytka będzie cenna? No bo cyna też jest cenna. To nie jest tak, że ten kategoria C, oni to tam wezmą i biedaki będą rozbierać teraz coś, co już Andrzej przejrzał i rozebrał. Tak nie ma. Idzie na razie na bok. No dobra. I generalnie płytkę już rozkręciłem. I mamy diody. Diody również są dość często pozłacane, czy też mają elementy pozłacane w środku ze względu na przewodność, ze względu na charakter pracy, jaki mają, ciepło, które jest wytwarzane przy nich. One są również przy radiatorach aluminiowych. Tak one wyglądają. W środku czasem w takich diodach znajduje się pozłacany element. Ja takie diody zbieram. Śrubka oczywiście nie jest złota, choć ładny kolor złoty ma. No może. Kondensatorki to są te foliowe, które już wcześniej oglądaliśmy. Te same. No i tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Ja sobie tu zaraz porozbieram to do końca. Życzę Wam miłego dnia. Lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie na YouTubie, oglądajcie na TikToku, gdzie tylko chcecie. Pozdrawiam Was, do zobaczenia, hej.